Witajcie, moi kochani, w kolejnym odcinku już po pierwszej turze wyborów, która przyniosła wiele zaskoczeń, a największym przegranym stanowczo został marszałek rotacyjny Szymon Hołownia, który praktycznie został wgnieciony w ziemię i został pokonany nie tylko przez Sławomira Mentzena, ale też przez Grzegorza Brauna. To właśnie lider Konfederacji Korony Polskiej, nawet pomimo niezapraszania go do mediów głównego nurtu, zaskoczył wszystkich. Już po wyborach pozytywnie wypowiadali się o nim członkowie innych partii, z którymi dawniej współtworzył Konfederację. Krzysztof Bosak pogratulował mu nawet w mediach społecznościowych, pisząc: gratulacje za niezły wynik dla Grzegorza Brauna. Dajcie znać w komentarzach, czy myślicie, że to daje szansę na ponowną koalicję. W mediach, gdzie nie zaproszono nikogo od Grzegorza Brauna, zabierał głos także wicemarszałek z Konfederacji. Wyraził tam zadowolenie, że udało im się w tych wyborach pozyskać wreszcie głosy osób starszych, ale też wielu kobiet. Krzysztof Bosak wyraził też radość, że prawicowi kandydaci zebrali ponad pięćdziesiąt procent głosów.
W tych wyborach wreszcie część pokolenia seniorów poparła naszego kandydata. Bardzo za to dziękuję. Cieszymy się też z rosnącego poparcia kobiet dla Sławomira Mentzena i dla Konfederacji. To też był w poprzednich wyborach nasz słaby punkt. Pięć lat temu, kiedy ja kandydowałem w wyborach prezydenckich, jako cel w kampanii wręcz formułowałem, żebyśmy rozszerzyli swoje poparcie wśród kobiet. Cieszę się, że to udaje się. I że negatywna kampania fundowana z zagranicy, wspierana z zagranicy przeciwko nam, po prostu nie zadziałała. Druga rzecz, którą chcę powiedzieć, no to bardzo mnie cieszy, że zsumowane poparcie kandydatów prawicowych w tych wyborach wygląda na to, że wynosi ponad pięćdziesiąt procent.
Krzysztof Bosak stwierdził jednak, że ostateczny wynik nie jest jeszcze przesądzony. Natomiast sam zapewnił, że na Rafała Trzaskowskiego nie zagłosuje. Nie wiadomo jednak, co zrobi Sławomir Mentzen, choć na poparcie dla kandydata Donalda Tuska raczej są małe szanse. Z drugiej strony ostro atakował już Karola Nawrockiego, więc do czasu oficjalnego komunikatu wszystko się może wydarzyć.
Myślę, że to powoduje.
Czyli pana zdaniem wynik jest przesądzony drugiej tury?
Absolutnie. Nigdy w wyborach nie jest wynik przesądzony. Wyborcy to nie są worki z kartoflami, żeby je przerzucać. Natomiast to coś nam pokazuje. Moim zdaniem pokazuje nam niezadowolenie z jakości rządów obecnej centrolewicowej koalicji. Pokazuje nam też, że można Polaków tą propagandową pałką po głowie okładać, ale Polacy nie mają zamiaru wyrzec się swoich wartości, swojego rozsądnego, krytycznego, sceptycznego spojrzenia na wiele rzeczy, które są tutaj nam tłoczone odgórnie, często z zagranicy i z którymi po prostu duża część z nas się nie zgadza. I to mnie napawa optymizmem, bo uważam, że właśnie tak y, powinno być.
A co Z tym moim pytaniem? Bo zadałem pytanie, czy wyborcy Konfederacji poprą w drugiej turze pana Nawrockiego.
No to będzie decyzja wyborców Konfederacji oczywiście.
A pan? A pan co zrobi?
Ja zagłosuję zgodnie ze swoim sumieniem i ja przez, ja przez całą tą kampanię mówiłem, że nie chcę, żeby wygrał Rafał Trzaskowski i zdania nie zmieniłem.
Czyli?
Natomiast Sławomir Mentzen dzisiaj w trakcie wieczoru wyborczego zapowiedział, że w najbliższych dniach przedstawi swoje stanowisko, swoje propozycje związane z ewentualnym uzyskaniem jego poparcia w drugiej turze wyborów prezydenckich. Proszę sztaby tych kandydatów, którzy weszli do drugiej tury, żeby uważnie obserwowali, co ogłosi w najbliższych dniach Sławomir Mentzen.
A pan wie, co ogłosi?
Wiem, co ogłosi.
A może pan powiedzieć?
Niestety nie mogę.
Szkoda. Pan marszałek Zgorzelski.
Wicemarszałek z koalicji komentował również wpis Beaty Szydło oraz same wybory. Szczególnie cieszył się, że w Polsce demokracja działa. Po raz kolejny zapewnił jednak, że nie chce, by Rafał Trzaskowski wygrał. Podał też konkretne powody, dlaczego tak jest. Szczególnie zwrócił uwagę na to, jak traktował organizacje prawicowe.
To nie analiza, to przepowiednia. Czy się okaże prawdziwa, ocenimy sobie za dwa tygodnie. Ja lubię za to polskie wybory prezydenckie, że ten rozkład poparcia w drugiej turze jest tak wyrównany. Um, czy sondaże to pokazują, to jest trochę wtórne. Po prostu historia polityczna, jak się popatrzy, pokazuje, że wybory prezydenckie z dwoma turami w Polsce nie są w łatwy sposób przewidywalne. To znaczy, że demokracja w Polsce, wbrew temu, jak nas oceniali w Unii Europejskiej, w Stanach Zjednoczonych za śpiącego Bidena, demokracja w Polsce działa dobrze. Można nas poddawać indoktrynacji z zagranicy, mogą tu przyjeżdżać niezliczone komisje, zadawać nam pytania, pouczać, a ostatecznie Polacy wybierają zgodnie ze swoją sympatią i zgodnie ze swoim rozsądkiem. Nie wiem, kto wygra drugą turę wyborów prezydenckich, nie będę spekulował. Natomiast nie chciałbym, żeby wygrał jej Rafał Trzaskowski. Dlaczego? Wyjaśnię. Jeżeli on teraz znów będzie kłamał, że przyjdzie na Marsz Niepodległości, albo jeżeli będzie kłamał, że coś dla niego znaczą głosy polskich patriotów gromadzących się na takich wydarzeniach jak Marsz Niepodległości, to po prostu będzie to nieprawda i dam na to prostą przesłankę. On jest od, zdaje się, ośmiu lat, niecałych ośmiu, prezydentem Warszawy. Czy ktoś z nas tu w studiu pamięta przypadek, że on zaprosił organizacje prawicowe do siebie na jakiekolwiek rozmowy albo dofinansował z miejskich pieniędzy, tak jak dofinansowuje organizacje L G B T, jakichś anarchistów, którzy się do dróg przyklejają i tak dalej? Czy pamięta, żeby dofinansował organizacje prawicowe czy konserwatywne, już nie mówię narodowe czy wolnościowe? Ja takiego przypadku nie znam.
Krzysztof Bosak zwrócił też uwagę na szokujący fakt na temat Rafała Trzaskowskiego, którego nigdy nie widywał na żadnych ważnych uroczystościach czy konferencjach, nawet mimo tego, że Trzaskowski jest w polityce już od dwudziestu lat.
Druga sprawa. Ten człowiek od dwudziestu lat jest w ogóle w polityce.
Moje drogi z nim na żadnej konferencji, uroczystości czymkolwiek się nie przyjęły, nie przecięły. Z jednym wypadkiem państwowych obchodów, zdaje się, że to było albo Święto Konstytucji trzeciego maja, albo piętnastego sierpnia, gdzie jako prezydent Warszawy już przymierzając się do tych wyborów prezydenckich się pofatygował. Poza tym ja tego człowieka nie widziałem, więc jeżeli on teraz będzie udawał kogoś, kto ma cokolwiek wspólnego z poglądami prawicowymi, konserwatywnymi, wolnościowymi, tymi wszystkimi, które wyznają ci, którzy głosowali na Mentzena, którzy głosowali na Brauna, którzy głosowali na, nie wiem, Stanowskiego, Jakubiaka, nawet Wocha, no i oczywiście Nawrockiego, no to to będzie komedia.
Czyli pan...
Natomiast ja tą komedię chętnie będę oglądał.
To brzmi trochę jak przygotowanie sojuszu PiSu z Konfederacją.
Nie ma żadnego sojuszu, nie sądzę, żeby on się zawiązał. Będziemy rywalizować dalej. Uważamy, że PiS jest partią znacznie mniej mającą zalet niż Konfederacja. To nie będzie chyba dla nikogo niespodzianką. Natomiast Trzaskowskiego znamy nie od wczoraj i nie będziemy go oceniać za to, co powie od jutra, tylko za to, co robi przez dwadzieścia lat obecności w polityce.
Mamy
Krzysztof Bosak również wyraził zaniepokojenie tym, jak Donald Tusk krótko trzyma koalicjantów, po tym jak Hołownia od razu poparł Trzaskowskiego po przegranych wyborach. Zupełnie bez żadnych negocjacji.
Mnie ciekawi wątek karania członków koalicji za ewentualny brak poparcia Trzaskowskiego. Wcześniej była mowa, że Zandberg y, mógł sobie bardziej pobrykać, dlatego że nie jest w koalicji, więc nie ma kary. Ciekaw jestem, jakie są kary w koalicji za niepopieranie Trzaskowskiego oraz jak to się stało, że Trzecia Droga, która miała być czymś osobnym od PiSu czy Platformy, już wieczór wyborczy jej kandydat zadeklarował poparcie do Trzaskowskiego właściwie bez żadnych warunków programowych. To znaczy to pokazuje, że albo P S L i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt po prostu nie mają w tej chwili żadnego programu, o który walczą w tej koalicji, albo są wzięte pod but przez premiera Tuska, który chce w Pałacu Prezydenckim uplasować Trzaskowskiego, żeby móc już do końca zrobić rozwałkę wymiaru sprawiedliwości, czy przejmowanie różnych instytucji, tak jak na razie bez ustaw, tak w tej chwili już z podkładkami ustawowymi.
I to już wszystko w tym odcinku. Co sądzicie o wyborach? Dajcie znać w komentarzach. Zapraszamy też do zostawienia łapki w górę pod tym filmem lub zasubskrybowania naszego kanału. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.